Witajcie widzowie. Dzisiaj będę nagrywał dla was nowy film z gotowania i muszę tylko do niego trafić, bo no, mam kawałek do przejścia po prostu. No, droga jest daleka, ale ja zrobię tego nas. Kur... A! A! A!
Jesteś zatrzymany za przekroczenie granicy polsko-białoruskiej.
A! Jak to? To nie są Stany? Hola, buenos dias. Właśnie wyszedłem z dołka, mogę dla was nagrywać. Dzisiaj będziemy robić nachosy. Nigdy nie robiłem nachosów, więc musiałem to ćwiczyć. I przez ostatnie miesiące ciężko ćwiczyłem, żeby opracować dla was idealną recepturę nachosów. Dlatego nie było filmów. Yy. A tak naprawdę przepis ukradłem perfidnie z kilku filmików i możecie go zobaczyć i będzie w opisie. Przepis do nachosów i przepis do salsy. I będzie poza tym też sos, ten co używałem w przepisie do pizzy i zapiekanek. Żeby gotować nachosy, żeby gotować nachosy, trzeba się dobrze wczuć w meksykański klimat. Niestety mojemu scenarzyście nie udało się sprowadzić kury na plan zdjęciowy, ale za to mamy tequilę. Dlatego przeprowadzę dla was krótki poradnik, jak walić tequilę do ryja. Więc tak, potrzebujecie limonki. Kroicie ją w księżyce. Czyli limonka na pół. Tak, tak i tak. Dzięki temu limonka jest w takim kształcie. Kiedy macie już swoje limonki, nalaną tequilę, nasadę palca wskazującego pocieramy limonką, a następnie posypujemy solą, zlizujemy ją, a następnie wypijemy kieliszek trunku. A, że tak. Robicie tak. To nasączacie limonką paluszek, robicie tak psz, psz, psz. Walicie to. Tu bierzecie. O! Tu. U. I zagryzacie. I to był szybki poradnik, jak walić tequilę. Przechodzimy do nachos. Widzowie, pierw zaczniemy od robienia salsy, dlatego że ona musi trochę odstać, a nachosy się trochę długo robi, dlatego pierw salsa. Wszystkie przepisy są w opisie i tyle. Jeszcze na szybko wymienię, co będziemy używać w naszej salsie. Potrzebujemy na pewno halapenio. Ja nie znalazłem w sklepie i ktoś mi zjadł z lodówki, więc po prostu użyję zwykłej papryki. Zwykłą paprykę, taką ostrą, też potrzebujecie dwie. osiem pomidorów, cebula czerwona, trochę czosnku, czosnek granulowany, świeża pietruszka, sól. I to tyle. Na początku znajdźcie sobie duże naczynie. Cztery pomidory kroimy w kosteczkę i dajemy je do naczynia. Pomidory muszą być cienko pocięte, o, to będzie w salsie. I potem to będziecie gryźć. Drobno posiekane w kosteczkę.
Szybki poradnik. Jak chcecie komuś strzelić plecami, tutaj pod łopatkami musicie chwycić i podnosicie.
O Jezu.
Ej, jeszcze jednego się nauczyłem. Chodź. E, podnieść tą nogę do góry. Daj mi tutaj drugą rękę.
O.
I teraz na odwrót. Jestem Meksykaninem, a w wolnych czasach dorabiam jako fizjo. Jak sobie już pomidorki daliście do środka, teraz pora na cebulkę. Średnia cebula czerwona. A potem to jest takie i to tak sypnie się. To każdy wie, że się nie je tej skorupki przecież.
Tak.
No nie muszę aż tak, moi widzowie nie są tacy głupi.
No aż tak nie.
No aż tak nie, też nie oszukując się, kto mnie ogląda. Teraz normalnie powinniście dać tutaj swoje jalapeno, ale niestety mam tylko jalapeno.
Jalapeno? Jaki to smak? Ten sam, tylko źle wymawiasz. J się czyta jak H.
Jalapeno, not jalapeno.
Jalapeno, nie jalapeno. Że niby co?
Jalapeno.
Jalapeno. Tak się wymawia.
That's how you pronounce
A ja wolę mówić jalapeno.
Nie no, no dam po prostu zwykłą żółtą paprykę. Czyli nie zwykłą, tylko żółtą. Teraz kroicie to sobie cieniutko w paseczki i dodajecie do środka.
Boom, bam, oh.
Teraz dodajemy cztery ząbki czosnku posiekane w kosteczkę. Jak już pokroiliście, dodajecie to do środka i teraz siekacie pietruszkę. Wow, pokczam. Dodajecie do naczynia. Teraz wszystko mieszacie w środku. A jak wymieszacie, dodajecie proszkowany czosnek. Ale możecie też dodać zwykły czosnek. Z kolejne cztery ząbki, jak nie macie takiego. I sypnąć solą. Bo jak dacie soli, soki się uwalniają z tego. Na razie to wygląda trochę jak sałata, ale potem będzie sosiwo. To za chwilkę. No bo możecie to tak wymieszać i to zostawić, żeby ta sól wsiąknęła i wypuściła soki, te wszystkie warzywka i rzeczy, które znajdują się w misce. Przenosimy się do płyty indukcyjnej, gdzie będziemy teraz oporządzać następne rzeczy. Włączamy naszą patelnię. Znaczy nie patelnię, tylko płytę, żeby grzała. Wrzucamy na patelnię pomidory, cztery. Myślicie? Po co? Żeby były ciepłe. Jak będą ciepłe, to one będą miękkie. I dodajecie też dwie te papryki, co były. Utnijcie z nich to, żeby... bo tego się nie je. Końcówkę tak zwaną. Teraz to dodajecie i one mają być cieplutkie. I, i tyle. No mają się spiec z każdej strony. I tak sobie to... Cierpliwość. Cierpliwość to jest to. Możecie sobie tak łyżką szturchać pomidorka.
I to tyle, no to, to jest czas, no co mogę więcej powiedzieć. Patrzcie, pomidory krzyczą, ale nie możecie być miękcy jak one i nie możecie im dać się przekonać, żeby je ściągnąć. Musicie je jeszcze podtrzymać, żeby były mięciutkie w środeczku. Patrzcie, takie ranki mają się robić na tym pomidorze, nie? To tak z każdej strony. Żeby był, no, ciepły w środku, no po prostu. Musi być cieplutki. Dobrze. Jak już się zrobiły i są takie ciepłe, ta papryka na przykład jest taka opalona z każdej. Przerzucamy pomidory na talerz z papryką. Teraz będziemy musieli to zblendować albo zmiksować. Ja mam Thermomix i to sobie ustawię do Thermomixu i po prostu odpalę go, nie? Jak wy nie macie Thermomixa albo blendera, to macie lipę. To ja to teraz idę zblendować, a potem zblendowany towar dajecie do miseczki, ale to wam pokażę. Jak już macie to wszystko zmiksowane, wlewacie do środka i mieszacie. Teraz do tego możecie sobie wcisnąć limonkę. No i to jest już prawie gotowe. No tylko to sobie jeszcze wymieszać parę razy. To jeszcze to musi odstać chwilę w lodówce. Wkładamy do lodówki i przechodzimy do nachosów. Dobra, przechodzimy do nachosów. Dodajemy do środku mąkę pszenną, mąkę kukurydzianą. Tam było coś w przepisie sobie to przesiać, ale ja mam giga małą tą, tą sito? Ta, sito. Po dodaniu mąki pszennej dodajemy mąkę kukurydzianą. Do tego wszystkiego dajemy szczyptę soli. Dam więcej, bo potem będzie bez smaku, jak dacie za mało. W sensie nie będzie słone te nachosy. Teraz dodajemy oleju dwie łyżki roślinnego i mieszamy. I teraz chyba najtrudniejsza dla was rzecz, bo wy nic nie wiecie totalnie o gotowaniu. Musicie dodawać yy, tej wody tak trochę, bo dodajemy wodę teraz i ona musi być, musicie to dodawać i to mieszać cały czas, żeby to wszystko było, nie było za suche ani za mokre, tak idealnie, nie? Ugniatamy, ugniatamy. Jeszcze wody, ma być jednolita masa. No i teraz się wszystko elegancko lepi. Dobra, macie coś takiego. Teraz sobie bierzecie stolnicę. Tak się to chyba mówi. I guess. Teraz jak z pierogami. Nie chcemy, żeby to się przylepiło do tego, więc musicie tutaj sypnąć trochę mąki. Całego na to nie, nie damy od razu, więc sobie kroimy to na części. Bierzemy wałek. Wałek też warto sobie w mące dać.
I rozwałkowujecie to. I teraz cieniutko, cieniutko musicie to rozwałkować. Nachosy nie mogą być grube. Znaczy mogą być, ale my nie chcemy, bo chcemy więcej, ale chudszych. Dobra, jak już macie to mniej więcej rozwałkowane, bierzecie sobie widelec i dziurkujecie sobie to całe ciasto. Najlepiej tak zdecydowanie. Teraz bierzecie nóż, ja mam do pizzy, sobie kroicie to.
Boom, bam, bop, bada bop, boom,
Taką kostkę.
pow.
Tą kostkę na pół i macie trójkąty. I to będą nasze nachosy. Druga deska odda. Odda, Imo cringe'uwa oddaje. Tak, jestem młodzieżowy. Skąd wiedzieliście? Nie martwcie się, jak wam nie wyjdzie jakiś nachos. Nachos jest piękny taki, jaki jest. On może się rozwalić. Ważne, jak będzie smakował, a nie jak wygląda. Nie przejmujcie się małymi rzeczami.
Yeet!
Tutaj pierwsza partia gotowa. Teraz z tych ścinków robicie kolejną. No i tak do końca, no całe to ciasto musicie tak zrobić. Teraz zrobię większe. Pamiętajcie, że jak robicie swoje nachosy, lepiej zrobić większe niż mniejsze, ponieważ wtedy się je lepiej chrupie.
Więcej serca w tym musisz włożyć.
<laughs> Słyszał głos ojca. Synu, te jebane komuchy chcą mnie okraść.
To jest monstera bez dziur?
Co?
Kwiatek. Taki.
Monstera?
No, masz tutaj.
Monstera to ja tylko pijam czasami. Na tym się kończy moja wiedza kwiatkowa.
Ale wystukujesz rytm.
Kurwa luda. Zrobiliście już wszystko i zostaje wam takie, tak resztka. Możecie zrobić takie mini nachosy, takie kółeczka. No wygląda brzydko, ale będzie się dało to zjeść w każdym razie. Przechodzimy do płyty indukcyjnej. Dwa litry oleju lejecie do naczynia i nagrzewacie to, żeby robić to na oleju, bo nachosy się robi na oleju. I ważne jest to, żeby to był olej roślinny. Teraz czekacie, aż się nagrzeje. Czekasz chwilę, aż się nagrzeje i wiesz, że już jest nagrzane, także czujesz ręką, że jest ciepłe. I wtedy rzucasz jednego próbnego nachosa. A nie bulgocze, czyli nie było dostatecznie nagrzane. I opadł na dno. Gdyby było gorące, to by zaczęło bulgotać i było na wierzchu. A tak to bulgocze jest u spodu i zostaje na dnie. O, już zaczął pływać. Dobra, już zaczął bulgotać. Wrzucamy więcej. Pamiętajcie, żeby nie dać za dużo, bo potem nie będziecie, robią się równomiernie. Teraz mogę wam pokazać, po co były te dziurki. Po to, żeby się nie robiły właśnie bąbelki w środku.
Bo, bo z bąbelkami to jest strata na nachosie, bo wtedy mniej jesz i więcej masz powietrza. To nie wiem, to jakbyś kupił sobie paczkę lejsów i w środku masz... Ale chwila, tu nikogo nie ma.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Więc warto zrobić dziurki, bo wtedy powietrze ucieka i zostaje sama mąka.
Dałeś soli do ciasta?
Ta.
Okej.
Wiesz, co jeszcze dałem do ciasta?
Miłość.
Mąkę. Pamiętajcie, żeby ich zbytnio nie przypalić, bo potem będą niedobre. Dobra, to była felerna pierwsza partia.
No. Pamiętaj, że muszą być blade dalej.
A mówisz blade, a nie takie ciemne?
Tak, tak.
A! No, giga mnie strzelił. Będę miał bąbla. Nawet mnie palec boli teraz. Ile poświęcenia dla was, widzowie. Skończyliśmy. I patrzcie, to są pierwsze nachosy. One są za bardzo przypieczone, one są takie chrupkie. A potem one już spoko szły. I one powinny mieć mniej więcej taki kolor. Mm. One nie są spalone, one są po prostu idealne. Jak mówiłem o tych dziurkach, jak nie ma dziurki, to się robi taka poduszka, nie? I ona się psuje, więc takiego czegoś nie robicie. Tylko róbcie te dziurki tak mniej więcej na wylot, bo wtedy no to powietrze ucieka po prostu. Dobre, ale to jeszcze nie koniec. Bierzecie sobie te nachosy, paprykę ostrą. Sypujecie. No i nachosy są już w sumie gotowe, nie? Nachosy to jest po prostu to, nie? A jak pisałem sobie i szukałem różnych przepisów, to nachos to jest coś takiego, że teraz te na, małe nachosiki, na nie kładzie się jedzenie dalsze, wkłada się to do piekarnika i wychodzi z tego taka zapiekanka. Więc jak coś takiego chcecie, możecie napisać w komentarzu i wtedy pokażę wam, jak zrobić nachos takie z tych nachos, czyli nachos z nachos. I to będzie... Mogę sprzedać dwa razy ten sam film, ale <laughs> jednym kosztem roboty. I teraz jeszcze szybko zrobię drugi sos, zrobię to jakoś ładnie i tyle, nie?
Tak ci wleciał.
One tak mają, a potem umierają o szybę. Dlatego są tu rolety. Co, nie żyje?
Nie, ale śmiesznie to wyglądało, potem tak po prostu.
No ale to pewnie leży, jak umarł.
No nie, no nie umarł.
To co, wleciał?
No wleciał.
A, po prostu. Głupi. Głupek. <laughs> Dobra, ten sos czosnkowy już widzieliście tysiąc razy, a co najmniej dwa.
Teraz to jakoś ładnie oporządzić. Chciało się to jeść jeszcze oczami, oczyma. Dobrze widzowie, i w ten sposób tak podane nachosy są świetne po prostu. Teraz mogę sobie wziąć. Aż mi wąsy odpadły z wrażenia. Na koniec ciekawostka. Jak weźmiecie tą czapeczkę, możecie ją tak zakręcić. Ach. Świetna. A to można wziąć sobie zjeść, jak się pali. To tyle. Dzięki za oglądanie. Wbijajcie na kanał Pawła, mojego Instagrama, naszego TikToka, mojego Instagrama, Twitcha Szymona i więcej, nigdzie nas więcej nie znajdziecie. E, no.
O kurwa.
<laughs> Jemy!